Zwykle tego nie robię, ale w tym roku obiecałem sobie, że jak tylko zostanie ogłoszony zwycięzca nagrody Nike za rok dwa tysiące dwudziesty, szybciutko przeczytam książkę i omówię ją na kanale. Ale tak się złożyło, że zwycięzcą tegorocznej nagrody Nike został Radek Rak ze swoją baśnią o wężowym sercu albo wtórym słowie o Jakóbie Szeli. A tę książkę, jeżeli śledzicie kanał, to wiecie, że już omawiałem. Zresztą zachęcam Was do tego, żebyście o niej posłuchali i żebyście po samą książkę sięgnęli, ponieważ jest to pierwszorzędna fantastyka. Nie bójmy się tego brzydkiego słowa na F, które nawet w laudacji yy, przy nagrodzie było pomijane. Więc fantastyka, fenomenalnie, bardzo dobra książka. No ale skoro obiecałem sobie przeczytać coś z Nike i omówić to na kanale, no to musiał paść wybór mój na... No, paść wybór mój na drugą w kolejności najważniejszą książkę tego wieczoru, czyli wybór Nike czytelników, mianowicie dwadzieścia siedem śmierci Toby'ego Obeda Joanny Gierak-Onoszko. To jest reportaż. Reportaż, czyli non-fiction. Zwykle nie czytam non-fiction z jednego powodu. Dla mnie literatura to jest taka forma ucieczki. Gdzieś tam właśnie te funkcje eskapistyczne do mnie najbardziej przemawiają, że mogę zagłębić się w świecie książki, zapomnieć o tym, co mnie nurtuje, zapomnieć o otaczającym mnie świecie i czerpać przyjemność ze świata opisanego. Non-fiction nie daje mi takiego luksusu, ponieważ non-fiction każe mi cały czas myśleć o tym, że rzeczy, które są w książce opisywane, wydarzyły się naprawdę, że to nie jest fikcja, a prawda. Prawda, która bywa okrutna, tak jak w przypadku reportażu Joanny Gierak-Onoszko. To jest reportaż traktujący o Kanadzie. O Kanadzie, ale nie tej idyllicznej, tej doskonałej Kanadzie otwartej dla wszystkich nacji, bardzo tolerancyjnej, lecz o tej Kanadzie, która ma swój mroczniejszy rozdział w historii i to historii niestety nie tak bardzo antycznej, jakbyśmy chcieli, ponieważ jest to nadal historia poniekąd współczesna. To, co działo się jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu w Kanadzie, a czego efekty do tej pory są odczuwalne. To jest reportaż traktujący o tym, co działo się z rdzennymi mieszkańcami Kanady, kiedy pojawił się człowiek europejski i kiedy zaczęły prawa sprzyjać temu, by wykorzeniać kulturę rdzennych Kanadyjczyków, rdzennej ludności tamtych rejonów. To jest wstrząsający zbiór opowieści różnych ludzi, które Gierak-Onoszko zebrała w tym oto wydawnictwie, które tak naprawdę pokazują nam ogrom cierpienia i tragedii spotykającej dzieci, głównie dzieci, ale też nie tylko, ponieważ to, co przytrafiało się dzieciom na kartach tej książki, ich rodzicom, rozwalane rodziny, dzieci przenoszone do szkół z internatem, to, co się działo w tych internatach, co tak naprawdę wołało pomstę do nieba, a nawet i ponad niebo, ponieważ okazuje się, że najbardziej krzywdzili ci, którzy jak najbliżej tego nieba powinni być, czyli władze kościelne zajmujące się właśnie prowadzeniem tych placówek.
Ogrom cierpienia, bólu i tego, co znajduje się w tej książce, jest przytłaczający, jest niewyobrażalny. Jeżeli oglądał ktoś z was reportaż Sekielskiego na temat pedofilii w kościele i już to wywołało u niego straszne uczucia, to lektura tej książki, tego reportażu okaże się wręcz destrukcyjnym doświadczeniem. Dla mnie to było właśnie takie doświadczenie destrukcyjne, gdzie słowo po słowie, karta po karcie, historia po historii, nie potrafiłem się otrząsnąć z tego, co czytam, nie potrafiłem uwierzyć w to, że rzeczy opisywane przez Gierak-Onoszko na łamach tego reportażu wydarzyły się naprawdę, że to nie jest zmyślone, że to nie jest fikcja, że człowiek człowiekowi może naprawdę zgotować taki los i że może tak naprawdę do takiego stopnia dojść próba wykorzenienia rdzennej kultury, jakie tutaj są wskazywane. I wreszcie obrazek Kanady, który zupełnie ulega destrukcji, rozpada się na kawałki, ponieważ ta Kanada idealna, idylliczna nie istnieje, a wszystko to, co przedstawia tutaj autorka tego reportażu, wydarzyło się naprawdę i stanowi wielki, trwały cień na całej historii tego kraju. Czytając tę książkę, trudno oprzeć się wrażeniu niesprawiedliwości. Niesprawiedliwości, która bije z każdej strony, ponieważ to jest nie tylko historia cierpienia, ale to też jest historia tego, w jaki sposób cierpienie sprawia, że rodzi się kolejne cierpienie, w jaki sposób ofiary stają się potem napastnikami i w jaki sposób trauma jednego pokolenia staje się traumą dziedziczoną, traumą, traumą, która nie odpuszcza pomimo tego, że kolejni teoretycznie mają już lepiej. W jaki sposób te traumatyczne przeżycia z dzieciństwa W, zostają wyryte w duszach, na sercu, w pamięci poszczególnych osób. No i wreszcie jest to też reportaż traktujący o walce o sprawiedliwość, o walce o to, by wreszcie ktoś dostrzegł, co strasznego się tam wydarzyło, by wreszcie ktoś przeprosił. To jest walka tak naprawdę o przepraszam, o zadośćuczynienie winom, których zadość, którym zadośćuczynić się tak naprawdę nie da. To też książka traktująca o tym, w jaki sposób można sobie radzić z własnymi grzechami, z własnymi winami. To książka również o poprawności politycznej, o tym, co powiedzieć wolno, a czego mówić nie należy, o tym, gdzie leżą granice i co należy robić w poszczególnych sytuacjach. To jest książka wstrząsająca, załamująca obrazek Kanady idealnej, Kanady idyllicznej, rozczarowująca pod tym kątem, że pokazuje nam, że tak naprawdę idealne nie istnieje, a zło czai się wszędzie. Z drugiej strony jest to też wstrząsające studium Kościoła, który niezależnie od historii, niezależnie od kraju potrafi czynić więcej szkody niż pożytku w niektórych kręgach, w niektórych sytuacjach. I wydaje mi się, że dla niektórych osób może to być oburzające doświadczenie, nie mniej oburzające od filmu Sekielskiego. Natomiast jest to bardzo potrzebne, bardzo potrzebny krzyk o to, żeby wreszcie usłyszeć o ofiarach, krzyk, by usłyszeć o tym, co złego się działo I jak naprawdę można z tym wszystkim żyć, bo o zadośćuczynieniu nie ma tutaj mowy, jest jedynie mowa o tym, jak z tym dalej żyć. Książka budząca wielkie poczucie niesprawiedliwości, nie nadająca się na to, żeby spędzić z nią miły wieczór, żeby się przy niej odprężyć, ponieważ, podkreślę to raz jeszcze, to jest non-fiction, to jest reportaż. Sama prawda, cała prawda i tylko prawda. Chciałoby się powiedzieć niestety, niestety, że takie rzeczy nie zamykają się jedynie w brutalnych wizjach autorów. Niestety, że taka książka wychodzi poza kręgi tego, co chcielibyśmy uznać za literacką fikcję. Serdecznie Wam polecam, podobnie zresztą jak nagrodę Nike, czyli Radka Raka. Te dwie książki, obie sprawdzone przeze mnie, obie gorąco polecam, aczkolwiek każda zupełnie inna. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć!